Witaj, prostaku oglądający przez cały dzień materiały na YouTubie o tym, jak być bogaty. Wiem, że jesteś tak biedny, że musisz podpierdalać wiewiórkom żołędzie, a dzikom zapierdalać korę z drzew. Na szczęście w tym materiale mam dla Ciebie ratunek. W ciągu najbliższych kilku minut pokażę Ci, jak naprawdę zbudować wolność finansową i co najciekawsze, możesz to zrobić znacznie szybciej, niż myślisz. Większość ludzi uważa, że zbudowanie wolności finansowej trwa wiele lat, ale to jest myślenie stulejarzy. Ty stulejarzem nie jesteś, więc zrobisz to znacznie szybciej. Jeżeli zrozumiesz tą jedną rzecz, którą zaraz Ci przedstawię, w ciągu najbliższych kilku miesięcy jesteś w stanie zwiększyć swoje zarobki 3-4-krotnie. To jest najszybsza droga do tego, żeby zbudować faktycznie wolność finansową. Pokażę Ci dokładnie, co musisz zrobić. Możesz stać się naprawdę bogatym, robiąc tą jedną rzecz, ignorując wszystko inne. Cóż, jeżeli od dłuższego czasu myślisz o inwestowaniu w akcje, w nieruchomości, w kryptowaluty, to przestań o tym myśleć. Wszyscy guru ci wmawiają, że ich droga do uzyskania wolności finansowej jest najszybszą drogą, czyli inwestycja w akcje, w nieruchomości, w krypto, ale prawda jest zupełnie inna. I ja ci pokażę, że jest to droga do pomnożenia majątku, a nie do zbudowania majątku. Wszyscy moi kumple, którzy w krótkim czasie doszli do dużych pieniędzy, zbudowali duży majątek, wykorzystali tą jedną rzecz, o której zaraz ci powiem. Co ciekawe, ja też z tego korzystałem. To zadziała dla ciebie, nawet jeżeli brakuje ci piątej klepki i przez cały dzień zjadasz salceson. I tak, wiem, moje gadanie się może wkurzać, bo być może chcesz zainwestować w krypto, albo już to zrobiłeś, albo kupiłeś jakieś akcje lub nieruchomość pod wynajem, ale daj sobie czas, zobacz ten materiał do końca, a pokażę ci, jak faktycznie wskoczyć na szybki tor i zarabiać grube pieniądze w stosunkowo krótkim czasie. Więc przejdźmy do mojego komputera. Dobra, jeżeli nie urodziłeś się wczoraj, nie mieszkasz w kurniku, nie mieszkasz pod głazem, to z pewnością słyszałeś o czymś takim jak kwadrant przepływu pieniędzy. Czyli mamy tak naprawdę cztery ćwiartki. W pierwszej ćwiartce mamy etatowców, w drugiej ćwiartce mamy osoby samozatrudnione, w trzeciej przedsiębiorców, a w czwartej inwestorów. To jest prawdopodobnie znane Ci od wielu, wielu lat. Jak widzisz, dzisiaj rysuję znacznie lepiej ze względu na to, że 3 lata temu kupiłem iPada, nigdy go nie używałem i musiałem dzisiaj w jakiś sposób udowodnić żonie, że jednak ten zakup nie był zrobiony pod wpływem emocji i faktycznie go potrzebowałem. Więc jak widzisz, dzisiaj po prostu będę Picasso. Będzie dużo, dużo lepiej niż zawsze i spokojnie możesz po prostu podziwiać to, w jaki sposób rysuję. W każdym razie, zobacz sobie, że mamy cztery ćwiartki. Mamy bycie etatowcem, samozatrudnionym przedsiębiorcą oraz inwestorem. I teraz bardzo ważna kwestia. Widzisz, większość ludzi nie rozumie, jaka jest różnica pomiędzy etatowcem a osobą samozatrudnioną, a przedsiębiorcą. Bo inwestora to raczej każdy zrozumie i każdy wie, o co chodzi. Więc teraz podstawowa kwestia jest taka, że samozatrudniony to tak naprawdę jest etatowiec, który sam sobie opłaca składki i ponosi znacznie większą odpowiedzialność, bo jeszcze musi rozliczać sobie podatki, załatwić sobie księgowość, opłacać samemu wszystkie składki. Więc tak naprawdę etatowiec a samozatrudniony to jest mniej więcej to samo. Z tym, że bycie samozatrudnionym daje ci takie poczucie, że faktycznie jesteś przedsiębiorcą, że jesteś kimś, tak? Bo masz własny zakład, w którym przyjmujesz ludzi. Powiedzmy, jesteś masażystą, przyjmujesz ludzi, robisz świetne masaże, zarabiasz trochę więcej niż na etacie, ale de facto tak naprawdę dalej jesteś etatowcem, z tym, że po prostu płacisz sam za siebie składki, a w przypadku etatowca robi to po prostu przedsiębiorca, robi to szef. W każdym razie przedsiębiorca to jest osoba, która ma biznes. Co to oznacza? Że przedsiębiorca może pojechać na wakacje i w tym czasie, kiedy jest na wakacjach, kiedy odpoczywa, kiedy chleje, tak naprawdę całym biznesem zarządzają inni ludzie. I biznes zarabia, przynosi pieniądze. Może być tak, że przedsiębiorca pojedzie na wakacje i zarobi więcej niż w momencie, kiedy jest w biurze. I taka sytuacja jest normalna. Co więcej, będąc przedsiębiorcą, jesteś w stanie swój biznes sprzedać. Czyli możesz mieć firmę budowlaną i możesz ją sprzedać, spieniężyć się, skeszować, pojechać na Bora Bora i wciągać kokainę przez całe życie. Więc to ci daje bycie przedsiębiorcą. Widzisz, czasami jest tak, że biznesu nie jesteś w stanie sprzedać. Na przykład ja nie jestem w stanie sprzedać swojego biznesu, bo jest ściśle związany z moją marką osobistą. I tyle. Ale zazwyczaj biznes przedsiębiorca jest w stanie sprzedać, ponieważ na nim nie wisi obsługa tego biznesu i wszystkie działania operacyjne. Tak jak w przypadku samozatrudnionego. Dobra, to już jest znane, to już wszyscy wiemy. Jak widzisz, ja tutaj jestem dzisiaj naprawdę mega kozakiem, bo mam iPada. Dobra, i teraz co jest bardzo i to bardzo interesujące w tym wszystkim, o czym chciałem powiedzieć. Większość ludzi, pracując na etacie, wierzy głęboko w to, że przeskoczenie do bycia milionerem albo przeskoczenie do bycia osobą wolną finansowo polega na tym, że przeskakujesz do bycia inwestorem. To jest chyba najgłupsza rzecz, w którą ludzie wierzą. I dlaczego w to wierzą? Ja ci pokażę w ogóle, że to nie ma sensu i to jest głupie i istnieje znacznie szybsza, lepsza droga, która uczyni cię bogatym przed tym, zanim zmarniesz, umrzesz, nie? Zmarniesz, kurwa. W każdym razie, jeżeli jesteś etatowcem i załóżmy, zarabiasz powiedzmy 5 tysięcy na miesiąc, albo zarabiasz 7 tysięcy na miesiąc. Ja wiem, że ktoś powie, kto takie pieniądze zarabia dzisiaj w Polsce? A z drugiej strony ktoś powie, za takie pieniądze to nawet nie zapłacę sobie leasingu mojej drogiej Skody. W każdym razie, powiedzmy, że to jest twoja wypłata i jesteś w stanie uzbierać jakieś pieniądze. I uzbierałeś powiedzmy 30 tysięcy złotych. Albo nawet 50 tysięcy złotych, to nie ma większego znaczenia. W każdym razie uzbierałeś sobie jakąś kwotę. I jesteś to w stanie zrobić, pracując na etacie, chodząc po mieście, jedząc korę z drzew, zapijając to wodą z kałuży. Jesteś to w stanie zrobić. Ale teraz, co jest bardzo ważne, to w momencie, powiedzmy, w którym postanawiasz przeskoczyć do bycia inwestorem, będziesz musiał mieć wiedzę, w jaki sposób to zrobić. Czyli musisz wiedzieć, co kupić, kiedy kupić, żeby nie stracić. Powiedzmy, że kupujesz sobie jakiś mentoring za 5-7 tysięcy, nie wiem, ile takie coś kosztuje. Przypuszczam, że to jest 5-7 tysięcy, w zależności od kogo kupujesz. I teraz masz taki mentoring, powiedzmy, kupiłeś sobie go chwilę koniecznego z inwestowania w krypto. I wrzucasz te wszystkie pieniądze w bitcoina, wrzucasz te wszystkie pieniądze w alty. I co się dzieje? Powiedzmy, mija 2 lata hossy i ty z tych 30 tysięcy zrobiłeś 60 tysięcy, zrobiłeś x2.
To jest naprawdę świetny wynik. To jest wynik rewelacyjny. Na giełdzie masz jeszcze mniejsze stopy zwrotu, 10, 15, 20% średniorocznie, to jest bardzo dobra, dobra stopa zwrotu. Powiedzmy w krypto zrobiłeś x2. Ale co się dzieje? Ciebie to w żaden sposób nie zmieniło życia. Nie będziesz drugim wilkiem z Wall Street. Nie starczy ci na prostytutki, nie starczy ci na narkotyki, nie starczy ci na sportowe samochody. Więc masz bardzo duży problem. Więc teraz, mając taką sytuację, zaczniesz grać bardzo agresywnie. Ze względu na to, że chcesz po prostu zostać milionerem i chcesz, żeby twoje życie się zmieniło. Więc zamiast tego siedzieć w tym bitcoinie, będziesz myślał o tym, jak zrobić powiedzmy x10. I będziesz myślał o altach, które dają ci znacznie lepszą stopę zwrotu przy znacznie większym ryzyku. I myślisz o tym sobie, że w końcu trafisz ten złoty strzał, trafisz tego jednorożca i z tych 60 tysięcy złotych zrobisz 6 milionów i po prostu popłyniesz na Bora Bora i tam będziesz wciągał cały czas koks i będziesz po prostu brał udział w gangbangach, nie? Ale to się prawdopodobnie stanie. Szybciej te pieniądze stracisz, niż zrobisz takie pieniądze z tych 60 tysięcy. Więc to nie jest droga do bycia bogatym. <laughs> I to jest najśmieszniejsze. Wszyscy wierzą w te głupoty, że przeskoczenie z bycia etatowcem do inwestorem jest stosunkowo łatwe. Żeby zarabiać na giełdzie, utrzymywać się z giełdy, potrzebujesz mniej więcej od 5 do 10 milionów kapitału, żeby na jakimś poziomie żyć. I nie mówię tutaj o tym, że po prostu będziesz kolejnym wilkiem z Wall Street. Nie, to tak nie działa. Więc potrzebujesz zastrzyku gotówki, potrzebujesz kapitału, żeby na przykład zrobić te x2 i żeby to faktycznie zrobiło ci dzień. Bo jeżeli ja na przykład teraz sobie mam takie postanowienie w tym roku, że w tym roku będę po prostu 50 tysięcy miesięcznie odkładał na inwestycje, nie? Czyli 600 tysięcy złotych rocznie. Ja to wyciągam z biznesu i teraz jeżeli ja zrobię x2, powiedzmy w ciągu roku, to ja mam 1,2 miliona, tak? Potem wezmę te pieniądze, skończy się hossa, wrzucę to w stablecoiny i powiedzmy za jakiś czas znowu powtórzę ten manewr i z tego 1,2 zrobię powiedzmy 2,4. Dla mnie to ma jakiś sens. W moim przypadku to i tak jakoś specjalnie życie nie zmienia, ale jest to już fajne, fajne pieniądze. To już naprawdę jest coś. I teraz to, co jest najśmieszniejsze. Większość ludzi próbuje właśnie przeskoczyć z bycia etatowcem, czy samozatrudnionym, bo ja po prostu traktuję ich tak samo, do bycia inwestorem. Nie, to nie jest droga, gnomie. Jeżeli chcesz naprawdę być bogaty, jeżeli chcesz faktycznie zostać inwestorem i żyć z kapitału, to teraz posłuchaj. Nieważne, czy mówimy tu o nieruchomościach, krypto, akcjach, to nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli chcesz faktycznie cokolwiek zrobić, to musisz przeskoczyć z etatowca na bycie przedsiębiorcą i z osoby samozatrudnionej na bycie przedsiębiorcą. I zaraz ci to udowodnię. Zaraz ci udowodnię, że jesteś w stanie być bogaty w bardzo krótkim czasie i nie będzie to specjalnie trudne. Dobra, ja się dopiero uczę obsługi tego iPada, więc po prostu wybacz, że wygląda to tak, a nie inaczej. W każdym razie, teraz jak szybko stać się bogatym w biznesie? Tak naprawdę, jak kiedyś powiedział Warren Buffett, nieważne jak mocno wiosłujesz, tylko w jakiej siedzisz łodzi. I prawda jest taka, że im dłużej siedzisz w biznesie, tym łatwiej jest po prostu zarabiać większe pieniądze. Najtrudniej jest zarobić swój pierwszy milion, potem jest to znacznie łatwiejsze, ze względu na to, że używasz innego pojazdu. I już ci to wytłumaczę. Powiedzmy, że mamy jakiś dystans.
I ten dystans to jest 100 km. I teraz mamy różne pojazdy. Możemy ten dystans przejechać rowerem. I powiedzmy, przejechanie rowerem zajmie nam 4 dni. Jeżeli przejedziemy go samochodem, to może nam to zająć powiedzmy 1,5 godziny. Jeżeli zrobimy to samolotem, to może nam to zająć na przykład 7 minut, tak? Nie wiem, kurwa, nie liczę tego, jak szybko samoloty zapierdalają. Przypuszczam, że 700 km na godzinę. Więc w każdym razie mamy pewien dystans i mamy różne pojazdy. I teraz to, co jest bardzo ciekawe, bardzo fajne. Większość ludzi oglądająca różnego rodzaju materiały na YouTubie o tym, jak być bogatym, myśli sobie, że staną się bogaci, będąc w programach partnerskich, zajmując się dropshippingiem albo drop gównem jakimś, ewentualnie będą pisali e-booki za pomocą sztucznej inteligencji i staną się bogaci. No ludź, <laughs> kurwa, tego nawet mi się w głowie nie mieści. I teraz zobaczcie sobie, dlaczego to jest głupie. Ja ci pokażę, dlaczego to jest głupie. Ponieważ to jest tak naprawdę jazda na tym rowerze. Nawet nie jazda na rowerze, tylko chodzenie piechotą. Turlanie się, robienie tak, nie wiem, jak robisz mija. Albo jeszcze inaczej, nie? Jak dżownica, będziesz się tak turlał. To 100 kilometrów jak dżownica. W każdym razie. Dlaczego to nie działa? Ze względu na to, że masz niewłaściwy pojazd. Możesz być świetny marketingowo, możesz robić wszystko dobrze, ale siedzisz w złej po prostu łodzi i masz zły pojazd i ten pojazd jest zbyt wolny, żeby doprowadzić cię do tego punktu, w którym chcesz być. I teraz, jeżeli myślisz o tym, żeby w końcu kiedyś być inwestorem, żeby być na tym Bora Bora, wciągać tą kokainę cały, cały, cały dzień, jarać blanty i w ogóle, to teraz posłuchaj, co musisz zrobić. Musisz zmienić pojazd. Ja ci powiem, w jaki sposób to wyglądało u mnie. W momencie, kiedy ja zaczynałem, to był 2007 rok, ja przeczytałem książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, nasłuchałem się tych wszystkich głupot i postanowiłem, że będę bogaty. <laughs> Na szczęście wtedy nie wiedziałem, że to może nie zadziałać. W każdym razie, to co ja zrobiłem, wszedłem w programy partnerskie, nie? Czyli w tak zwaną afiliację, programy partnerskie. Nie byłem w tym jakoś specjalnie wybitny, ale wtedy byłem na studiach i zarabiałem sobie od 100 do 300 zł miesięcznie na programach partnerskich. Starczało na alkohol. W każdym razie, alkohol był tańszy. <laughs> W każdym razie miałem te pieniądze i naprawdę uczyłem się marketingu, byłem w tym całkiem dobry, no tak na tamte czasy, nie? To były zupełnie inne czasy niż teraz. Ludzie nie byli tak inteligentni jak teraz. Więc mieliśmy te 100-300 zł miesięcznie, przynajmniej ja miałem takie pieniądze. I teraz co się stało? W pewnym momencie spotkałem po prostu innych marketerów i pokazali mi, że ja mogę sprzedawać kursy. Nie muszę po prostu brać udziału w tych całych pierdolonych programach partnerskich i dostawać jakąś bardzo małą prowizję od sprzedaży e-booka, który kosztował 30 zł, a mi dawali piątkę. Tylko ja mogę zmienić swój model biznesowy, czyli mogę zmienić pojazd, mogę zostawić ten rower i wsiąść do samochodu i zacząłem sprzedawać kursy. I w 2009 roku wystartowałem swoim pierwszym kursem. W ciągu tygodnia zarobiłem 20 tysięcy złotych w ciągu 7 dni, a potem wyskalowałem się pod koniec 2010 roku. Ja już wyskalowałem się do 1 miliona przychodu rocznie.
I teraz tak naprawdę to nie jest tak, że ja się upgrade'owałem, jakiś stałem się super inteligentny, zacząłem widzieć przez ściany. Tak to nie działało. Ja po prostu wsiadłem do innego pojazdu. Faktem jest, że nauczyłem się pewnych nowych rzeczy, nauczyłem się pewnych nowych umiejętności, nauczyłem się, czym jest product launch formula, nauczyłem się pewnych rzeczy marketingowych, ale one były stosunkowo proste. To, co ja zrobiłem, to ja przede wszystkim zmieniłem pojazd. Ja bym mógł dalej brać udział w programach partnerskich, wykorzystywać te same techniki, co tutaj wykorzystywałem i nadal po prostu, nie wiem, zwiększyć swoje dochody, powiedzmy, do tych 450, powiedzmy 500 zł, tak? Widzisz, jaki ja jestem z tym rysowaniem idealny, tak? Powinni mi za to płacić w ogóle. W każdym razie, mając taką sytuację, ja po prostu zmieniłem pojazd. I teraz zdaj sobie z tego sprawę, że jeżeli jesteś przedsiębiorcą, a nie zarabiasz za mało pieniędzy, to prawdopodobnie siedzisz w złej łodzi. Możesz mocno, mocno wiosłować i możesz się w tym wszystkim denerwować i nie zrobisz nic. Nie zrobisz nic, bo siedzisz w złej łodzi. I teraz mój biznes ma swojego rodzaju szklany sufit. I jak gdzieś jestem przy tym szklanym suficie, jest to bardzo fajne miejsce, znaczy bardzo fajne miejsce, no, fajne i niefajne, zaraz ci powiem dlaczego. Więc jestem w tym swoim biznesie i powiedzmy, że jestem w stanie od 5 do 7 milionów rocznie robić na tym biznesie. Tak? Powiedzmy tyle. Gdzieś tam jestem przy tym szklanym suficie. Jeszcze go nie walę głową po tym suficie, ale już jestem gdzieś tam dosyć blisko. I teraz to jest pojazd, który da mi takie pieniądze. Takie pieniądze, mniej więcej. Nie jestem w stanie po prostu go przeskoczyć. I teraz co ja mogę zrobić? Większość ludzi utknie w swoim biznesie ze względu na to, że im jest bardzo komfortowo. Po prostu pojawia się strefa komfortu i nie chcemy jej przekroczyć. Czyli w momencie, kiedy startujemy z biznesem, zazwyczaj nie wiemy jeszcze, co nas czeka, więc jesteśmy bardzo odważni i podejmujemy bardzo duże ryzyko. I w tym momencie to ryzyko się opłaca, w pewnym momencie budujemy firmę, dochodzimy do pewnego progu i uderzamy w szklany sufit. Nie jesteśmy w stanie iść dalej ze względu na to, że musimy zmienić łódź, w której jesteśmy, albo zmienić pojazd, w którym jesteśmy. A to wymaga znowu podjęcia bardzo dużego ryzyka, czasami zaoranie swojego pierwotnego biznesu i zajęcie się czymś innym. Czyli na przykład mój znajomy kiedyś w latach 80. rozwoził lody. Miał taką lodziarnię, rozwoził lody, robił na tym duże pieniądze, bo wtedy te lody nie były takie popularne jak teraz, robił na tym kasę. Ale w pewnym momencie sprzedał to wszystko, co robił, cały ten biznes i zajął się transportem międzynarodowym. Zaczął po prostu transportować towary na cały świat. I z firmy, która, nie wiem, robi milion przychodu rocznie, on skoczył na firmę, która zaczęła robić 70 milionów obrotu. Czyli przychodu, tak? Rocznie. Po prostu zmienił pojazd. Zmienił pojazd i to sprawiło, to były dobre czasy, i to sprawiło, że bardzo szybko zaczął zarabiać bardzo duże pieniądze. To nie jest tak, że on zaczął być, nie wiem, jakoś super inteligentny w tym momencie, że stał się kolejnym Einsteinem, nie? Jest tak teraz mądry jak Doda, nie? Nie, on takiego IQ nie miał. W każdym razie miał, nie miał, ciężko mi powiedzieć, nigdy nie sprawdzałem. To, ale nie o to chodzi. Robię sobie teraz jaja, ze względu na to, że on tylko zmienił pojazd. I jak zmienił ten pojazd, to w tym momencie wskoczył na zupełnie inny poziom. I teraz to, co ty musisz zrobić, to musisz zrozumieć, że wszystko, co robisz, ma pewną granicę, pewien sufit. I tego sufitu nie przeskoczysz, musisz zmienić pojazd. I teraz, jeżeli ja sprzedaję kursy, To ja jestem w stanie być tutaj na tym poziomie, tak? Na tym poziomie. Nie, że to jest coś złego. Nie każdy też się powinien skalować, nie wszystko jest dla każdego. Ale jeżeli chcesz po prostu mieć jeszcze więcej pieniędzy, to musisz się zmienić. I na przykład mogę wejść w e-commerce. I e-commerce jest w stanie, jeżeli będę go robił międzynarodowo, dać mi powiedzmy 10 milionów dolarów zysku na rok. Można znacznie więcej, ale powiedzmy, że to jest 10 milionów dolarów, czyli około 40 milionów. To powiedzmy jest ten sufit, nie? Gdzieś tam. Dobra, i teraz to, co jest najważniejsze. Jak ja mówię o e-commerce, to zaraz wszystkim się zapala lampka. Kurwa, będę sprzedawał na Allegro. Będę sprzedawał na Allegro, na Amazonie albo na OLX-ie. No, ludzie, no nie bądźcie idiotami. To tak nie działa. Żeby w e-commerce dorobić się dużych pieniędzy, musisz mieć swój własny produkt, wysokomarżowy, który jest bardzo trudno zajebać, który ma jakąś tam przewagę. Twoja firma ma przewagę międzynarodową, że to nie jest tak łatwo skopiować i sprzedajesz go na cały świat. I nie zrobisz tego, sprzedając na Allegro czy na Amazonie. Ja wiem, że ludzie, którzy sprzedają ci szkolenia, ci takie rzeczy opowiadają, ale jak oni by robili 40 milionów rocznie, to by ci nie sprzedawali informacji, jak to robić za 40 milionów rocznie, tak? Każdy biznes ma swój sufit. Ja na przykład nie, ja jestem z tobą uczciwy. Ja uczę ludzi, w jaki sposób sprzedawać kursy i mówię tym ludziom, jesteś w stanie zarabiać milion, dwa, trzy, nawet 4 miliony. Czasami w niektórych branżach jest to po prostu do zrobienia więcej. Ale no po prostu wszystko ma swój sufit. A ludzie mówią, że ty jesteś w stanie na Allegro mieć ogromne przychody, tak? Tylko ludzie nie odróżniają przychodów od zysków, ale dobra, już pal licho. Więc w każdym razie, powiedzmy, pierwszym etapem jest to, drugim etapem jest to. Oczywiście nie musisz iść po kolei. To jest bardzo ważna rzecz. I teraz trzecim rzeczą, która daje znacznie większe możliwości skalowania, jest po prostu oprogramowanie. Przynajmniej jeżeli mówimy o biznesach internetowych, no bo oczywiście jest dużo innych biznesów, które można robić, ale ja mówię o biznesach internetowych, bo w tym się generalnie specjalizuję. Dlaczego oprogramowanie? Ze względu na to, że oprogramowanie daje ci znacznie większe możliwości skalowania. Najlepsze oprogramowanie to jest takie, które jesteś w stanie sprzedać na bardzo wysokiej marży, czyli jest drogie, a potrzebuje go wielu ludzi. I teraz, żeby zademonstrować ci, w jaki sposób to działa, i to oprogramowanie to jest biznes, który może na przykład dawać ci 100 milionów zysku rocznie, może dawać ci znacznie więcej. I dlatego, żeby zademonstrować ci, w jaki sposób to działa, to być może słyszałeś o takiej osobie, która nazywa się Russell Brunson. Russell Brunson robi dokładnie samo co ja. On sprzedawał kursy dokładnie w tej samej branży co ja. I teraz załóżmy, że on w 2007 roku, nie wiem dokładnie kiedy to było, czy 2005 czy 2007, to nie ma żadnego znaczenia. Powiedzmy, zarabiał na tych kursach, zobacz, jaki ja jestem po prostu dobry w tym. Zarabiał na tych kursach 2 miliony, powiedzmy, dolarów rocznie. Czyli fajne pieniądze, nie? Na piwo i batoniki jest. I teraz to, co jest ciekawe, w momencie, kiedy on zarabiał te 2 miliony złotych rocznie, znaczy dolarów rocznie, on mógł na tym poziomie zostać. Wielu jego konkurentów na tym poziomie zostało. Ale on zrobił coś innego. On postanowił wyciągnąć te pieniądze z tego biznesu i zainwestować je w biznes oprogramowania. Nie e-commerce, oprogramowanie. I stworzył ClickFunnels. Być może słyszałeś o nim.
ClickFunnels.com. Stworzył to oprogramowanie i nie wiem, na ile ono jest wyceniane. Przypuszczam, że w granicach 800 milionów dolarów na dzień dzisiejszy. I teraz to, co jest najfajniejsze w tym programie, na tym poziomie. On dalej, on nie stał się jakoś super inteligentny, nie zaczął widzieć przez ściany, nie zaczął łykać jakiejś specjalnej tabletki, że stał się Bogiem, tylko on po prostu zmienił pojazd. I zmienił pojazd na dużo szybszy pojazd, czyli na samolot. I teraz mając takie oprogramowanie, może czerpać zyski powiedzmy na poziomie 40-50 milionów, przypuszczam, że takie mają na czysto rocznie. Bardzo fajnie. Albo może iść na giełdę i sprzedać część udziałów albo całe udziały, jakie ma w ClickFunnels. Tym bardziej, że on tam jest głównym gościem, który to zbudował. Więc mógłby to sprzedać i powiedzmy dostać, nie wiem, 500 milionów dolarów. Mógłby to sprzedać, może mniej, powiedzmy 200. I game over, przeszedł grę. Stał się bardzo bogaty. I teraz mógłby te pieniądze wziąć, zainwestować na giełdzie i gdyby robił 10% średniorocznie, to żyje jak pączek w maśle. Bo by tam miał 20, 50 milionów rocznie. Ciężko by to było przewalić. Da się, bo Mike Tyson dał radę, ale przypuszczam, że jeżeli masz olej w głowie i potrafisz dać 3 do 3, to prawdopodobnie nie zrobisz sobie krzywdy. I teraz to, co jest bardzo ważne, to co musisz zrozumieć, to bardzo ważne jest to, że musisz wejść w biznes i bardzo szybko zmieniać po prostu pojazdy. Jeżeli zostaniesz na pewnym poziomie, to potem przeskoczenie na duże pieniądze będzie trudne. I teraz chcę ci pokazać ciekawą rzecz. I teraz zobacz, mamy ten kwadrat przepływu pieniędzy, o którym tak gadaliśmy. Jeszcze raz go narysuję, żeby każdy wiedział. Etat, samozatrudnienie, przedsiębiorstwo i inwestowanie. Ludzie, którzy zarabiają mało na etacie, próbują zostać inwestorami, szukając złotego strzału. Czy kupując magiczną kryptowalutę, czy kupując magiczną akcję i to jest po prostu przekonanie. Ty po prostu głęboko uwierzyłeś w to, że trzeba się bogacić powoli. Że trzeba się bogacić powoli, że to jest fajne, jak w ciągu 25-30 lat zrobisz pieniądze z procentu składanego. Nie, za 30 lat nie wiadomo, co będzie, nawet nie wiadomo, czy ty będziesz na świecie, może będą dinozaury znowu żyły. Nie wiem tego, ty też tego nie wiesz. Więc musisz po prostu nauczyć się, że wchodzenie w bycie przedsiębiorcą jest dużo łatwiejsze i wtedy jesteś w stanie, powiedzmy, nie wiem, w 2 do 5 lat stać się bogaty. I potem, jak masz te pieniądze z tego przedsiębiorstwa, pakujesz to do kwadrantu bycia inwestorem. Dlaczego ja na przykład inwestuję? Bo na razie nie mam pomysłu, co zrobić z pieniędzmi. Rozumiesz to? Ja jestem w takim etapie, że prowadzę swój biznes, na razie jeszcze nie mam pomysłu na siebie, nie wiem, w jaki nowy biznes wejdę, próbuję różnych rzeczy, tak? Jestem teraz w startupie, w zarządzie startupu i zajmuję się trochę kryptowalutami, wchodzę też w inne projekty związane tam z jakimś samorozwojem i próbuję różnych rzeczy. Ale ja jeszcze na tym momencie nie mam jakiegoś sprecyzowanego celu, w który sobie obiorę. Nie mam nowego pojazdu, do którego muszę wsiąść. Więc to, co ja robię, to po prostu inwestuję pieniądze. Tylko że ja z moim kapitałem faktycznie to mi może, jak zrobię x2, x3, to mi coś zmieni. A tobie prawdopodobnie to nic nie zmieni. Pogódź się z tym.
I teraz, jeżeli popatrzysz sobie na takie osoby jak Warren Buffett, on nie dorobił się na bycie inwestorem. To tylko jest po części taka, wiesz, łatka przyklejona do niego. On prowadzi fundusz inwestycyjny i na tym się dorobił, czyli prowadzi biznes. Bill Gates na czym się dorobił? Na biznesie. Elon Musk na biznesie. Jeff Bezos na biznesie. Jeżeli popatrzysz sobie na ludzi, którzy są w tej liście najbogatszych ludzi, to albo odziedziczyli majątek, albo po prostu zbudowali biznes. I potem te pieniądze inwestują w różne przedsiębiorstwa inne, ewentualnie inwestują na giełdzie. A ty, mając 20-30 tysięcy, próbujesz zrobić złoty strzał i zarabiać na krypto. Oczywiście, ty możesz sobie pomyśleć, ale ktoś kiedyś zainwestował w bitcoina, kupił go po parę centów, tak? Kupił, nie wiem, bitcoina po powiedzmy, nie wiem, pół dolara i dzisiaj bitcoin warty jest 100 tysięcy dolarów, kupił tego na tyle dużo, że dzisiaj jest bogaty. Szansa, że to się stanie w 2025 roku jest praktycznie zerowa, tak? Na bitcoinie już nie dorobisz się dużych pieniędzy, w takim sensie, że jak masz mały kapitał, bo jak masz duży kapitał i wrzucisz 10 milionów i zrobisz na przykład 30 milionów, to jest okej. Jeżeli z 10 milionów zrobisz 100 milionów, to też jest jak najbardziej do zrobienia, tak? Oczywiście, możesz szukać swojego, nie wiem, szczęścia w altach, ale pamiętaj o tym, że istnieje pewne ryzyko inwestowania w alty. I jeżeli wchodzisz w alty, to bardzo ważne jest to, że musisz zaakceptować, że większość twoich inwestycji nie wypali. Oczywiście możesz znaleźć złoty strzał, <laughs> ale większość inwestycji twoich może nie wypalić. I teraz musisz po pierwsze wiedzieć, co robisz, musisz mieć trochę znajomości na tym rynku, musisz mieć trochę doświadczenia w to wszystko, a i tak najlepiej jest mieć biznes, czyli mieć coś, co ci przynosi cały czas stały, regularny dochód, bardzo duży dochód. Tak jak ja na przykład jestem przedsiębiorcą, mam biznes, tak? Biznes, wyciągam powiedzmy z tego biznesu 50 tysięcy miesięcznie i wrzucam to w krypto, tak? Nie mówię, że w bitcoina, powiedzmy, nie wiem, w krypto, niech to jest ETH, niech to są inne kryptowaluty. I teraz, jeżeli są spadki na tym rynku, to się nic nie dzieje. Ja te pieniądze, które cały czas miesięcznie wyciągam z biznesu, wrzucam sobie w momencie, kiedy są spadki i dokupuję sobie swoje pozycje. I to jest jakieś rozwiązanie, ale nie jest to rozwiązanie dla osób, które dopiero zaczynają. Więc lepszym rozwiązaniem, tak samo jeżeli chodzi o inwestowanie w nieruchomości. Jeżeli popatrzysz sobie, kto najwięcej na nieruchomościach zarabia, to najczęściej zarabiają na tych nieruchomościach fliperzy. Kto jeszcze zarabia? Deweloperzy i ewentualnie ludzie, którzy sprzedają szkolenia, nie? Ale to jest inna branża. Powiedzmy, że fliperzy i deweloperzy. I teraz to tak naprawdę jest biznes. To nie jest kupowanie mieszkań pod wynajem, żeby żyć z czynszu. Nie. Oni robią biznes, ci ludzie. Z tego biznesu wyciągają pieniądze i potem kupują mieszkania, które mają pod wynajem. I w taki sposób buduje się dochód pasywny. W taki sposób buduje się dochód pasywny, tak? Ewentualnie są ludzie, którzy powiedzmy mieli biznes, sprzedali biznes i zainwestowali w nieruchomości pod wynajem.
Nawet jeżeli popatrzysz sobie, nie wiem, dokładnie nie śledziłem nigdy tej historii z Kubą Midlem, nie? On miał chyba jakiś biznes, który po prostu w pewnym momencie pozwalał mu inwestować w nieruchomości. Wyciąga pieniądze z biznesu, wrzuca w to w nieruchomości. Teraz masz biznes szkoleniowo połączony z takim biznesem, powiedzmy, turystyki, jakieś takie biuro podróży, coś w tym stylu. Czyli bierze tam przedsiębiorców gdzieś tam do lasu, siedzą tam 2 tygodnie, jedzą korę z drzew, płacą za to 6 tysięcy i on generalnie wyciąga te pieniądze z tego biznesu i inwestuje to w kolejne nieruchomości. To, czy on używa dźwigni, czy nie dźwigni, to nie ma znaczenia. Ale on ma biznes, który to wszystko finansuje. W taki sposób to generalnie działa w jego wypadku i w taki sposób to najlepiej działa. Więc jeżeli ty liczysz na złoty strzał, że ty kupisz, jak powiedzmy, jakąś kryptowalutę, jakiegoś alta i staniesz się bogaty, no to cię niestety rozczaruje. Tak się prawdopodobnie nie stanie. Więc zrobiłem ten filmik dla ciebie, żeby zrozumiałeś dwie rzeczy. Po pierwsze, etatowiec nie powinien bawić się w inwestowanie. Powinieneś przede wszystkim zainwestować siebie, w swoją wiedzę, żeby wiedzieć, w jaki sposób zbudować biznes. Kiedy zbudujesz biznes, powinieneś go ustabilizować, a potem myśleć o tym, żeby zmienić pojazd, żeby się poruszać szybciej, żeby wyciągać więcej pieniędzy, które potem możesz zacząć inwestować. A jeżeli jesteś osobą samozatrudnioną, to powinieneś zacząć zatrudniać inne osoby, budować strukturę po to, żebyś szybciej się rozwijał. I co, mały gnomie, mówiłem ci, że inwestowanie w krypto, w akcje lub nieruchomości na samym początku jest głupie. Teraz mam nadzieję, że rozumiesz, w jaki sposób dojść do dużych pieniędzy oraz w jaki sposób te pieniądze pomnożyć. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to oczywiście zapraszam Cię do moich poprzednich materiałów. W jednym z nich mówię, w jaki sposób przejść przez Dolinę Śmierci i bardzo szybko osiągnąć sukces. Więc zobacz sobie to, zostaw mi komentarz i widzimy się w kolejnym materiale.